Cześć, z tej strony Karolina, a dzisiaj będzie taki szczególny film, przynajmniej dla mnie, bo dzięki temu będziecie mogli poznać mnie troszkę lepiej, bo będę mówić o książkach, które mnie zmieniły, o książkach, które mnie w pewien sposób ukształtowały i sprawiły, że jestem w tym miejscu, w którym jestem i jestem tym człowiekiem, którym aktualnie jestem. Zaczniemy od czegoś, można powiedzieć, banalnego, bo powiem Wam o książkach Astrid Lindgren. O Pippi, o Roni córce zbójnika, o Braciach Lwie Serce. To są książki, które po pierwsze sprawiły, że kocham czytać i pokazały mi, że dziewczynki mogą być silne, że dziewczynki mogą być wspaniałe, że dziewczynki wcale nie są gorsze od chłopców, do czego przejdziemy jeszcze, myślę, później. I te książki Astrid Lindgren, ja uważam, że ona po prostu była wybitną pisarką, wybitną autorką, takim człowiekiem, który w duży sposób wpłynął na to, jak wygląda teraz literatura dla dzieci, czy też literatura w ogóle. I no ja z tymi książkami zaczynałam czytać, czytałam je z mamą, po czym czytałam je sama 2 lata temu chyba podczas, albo rok temu podczas maratonu z literaturą dziecięcą czytałam właśnie Braci Lwie Serce i po raz kolejny ta książka złamała mi serce. Te książki będę polecać i czytać swoim dzieciom, jeśli takowe się znajdą w moim <laughs> życiu. I po prostu każdemu, nieważne ile macie lat, nieważne jaka jest wasza płeć, to są po prostu fantastyczne książki. Później mamy w ogóle takie dwie, można powiedzieć, nietypowe książki, dlatego że ja w liceum czytałam. Natomiast nie czytałam dużo, na pewno nie czytałam tak, jak czytam teraz. Czytać uwielbiałam od zawsze, ale były fazy. Były fazy, w których czytam mniej, były fazy, w których czytam więcej. I później zaczęłam, będąc już na studiach, przeglądać Instagramy i w ten sposób znalazłam się w tym magicznym świecie zwanym Bookstagramem. I był, pamiętam, dzień książki i w Empiku chyba było tak, że kup dwie, trzecią tam będziesz miał za darmo, coś takiego. I ja wtedy kupiłam Człowieka o 24 twarzach i Historię pszczół chyba, bo Czarne skrzydła już czytałam wcześniej, to była Historia pszczół? Sekretne życie pszczół? Wstawię wam tu okładkę na pewno. To było coś, co sprawiło, że ja chciałam założyć Bookstagram, że wróciłam na dobre do czytania, tak samo zresztą jak seria Samanthy Shannon Czas żniw. Ja skończyłam Czas żniw i potem od razu na kolejny dzień poleciałam po dwie kolejne części, czyli po Zakon Mimów i Nie pamiętam tytułu. Tak, ale te książki, właśnie ta seria The Bone Season wpłynęła na to, że zaczęłam czytać bardzo regularnie i zaczęłam czytać dużo. Myślę, że nikogo to nie zdziwi, jeśli powiem, że kolejną książką, właściwie serią, to są Kroniki Czerwonego Klasztoru, czyli Maresi Naondel i Listy Maresi. To jest dla mnie książka naprawdę przełomowa, bo ja niestety mam to sobie za złe. Byłam tą dziewczyną, która mówiła, że dziewczyny są głupie i że ja nie jestem taka jak inne dziewczyny. W ogóle, Karo, co ty miałaś w głowie? Naprawdę jest mi strasznie za to wstyd. I myślę, że właśnie Maresi wzbudziła we mnie taką potrzebę solidarności z innymi kobietami i taką potrzebę siostrzeństwa. Zauważyłam, jak ważne jest to, żebyśmy razem się wspierały i że siostrzeństwo i solidarność z innymi kobietami jest w stanie przenosić mury. Tym się teraz kieruję. Zawsze staram się siać taką pozytywną energię i komplementować na przykład inne dziewczyny, nie po to, żeby sama się czuć lepiej, że o, jaka jestem dobra i miła. Nie, tylko chcę, żeby te dziewczyny uwierzyły w siebie tak samo jak ja w siebie uwierzyłam i chcę, żeby wiedziały, że są piękne i wspaniałe i nie muszą nikogo za nic przepraszać. Musiałam naładować <laughs> aparat, bo oczywiście mi się rozładował, więc jeśli jest zmieniony kadr, to wybaczcie. Kolejna książka, właściwie powieść graficzna, nadal w tych klimatach feministycznych, to jest Walka kobiet, czyli 150 lat bitwy o wolność, równość i siostrzeństwo. I właśnie o tym jest ta powieść graficzna, o tym, jak kobiety walczyły o te prawa, które mamy teraz. O równouprawnienie, o prawo do głosowania, o możliwość zażywania środków antykoncepcyjnych, czy dokonywania aborcji, jeśli któraś tak o sobie zdecyduje. I to jest ważne przede wszystkim, żeby dostrzec, że to nie było tak, że kobiety o cokolwiek poprosiły. To była po prostu walka kobiet, dosłownie walka kobiet, więc jak ja widzę argumenty teraz, jak są na przykład marsze osób LGBTQ+, albo było Black Lives Matter i w Ameryce ludzie protestowali i jak ja słyszałam, że oni mają nie być tacy emocjonalni albo nie być tacy agresywni, to ja naprawdę się zastanawiam, czy ci ludzie i na przykład kobiety, które to komentują, czy one wiedzą, jak ich prawa zostały zdobyte, jakie rzeczy musiały robić inne kobiety, Ile musiały poświęcać, żebym ja mogła pójść na przykład na wybory. W tym temacie jeszcze długa droga przed nami, ale mam nadzieję, dużą nadzieję i dużą wiarę w to, że będziemy żyć kiedyś w pięknym świecie, gdzie każdy będzie równy. Może to głupie, że w to wierzę, ale tak jest i lepiej w to wierzyć i coś robić, niż nie wierzyć i siedzieć w domu i potem narzekać. Kolejna książka to Dlaczego nie rozmawiam już z białymi o kolorze skóry, która przybliżyła mi problem rasizmu. Ale nie rasizmu, który polega na tym, że ja na przykład śmieję się z czyjegoś koloru skóry, albo mówię, że ktoś jest głupszy ze względu na kolor skóry. Chodzi bardziej o rasizm systemowy, czyli coś, co jest bardzo ukorzenione w danym państwie i na tej podstawie jest zbudowany cały system opresji, bardziej lub mniej widocznych. Każdemu polecam właśnie Dlaczego nie rozmawiam już z białymi o kolorze skóry. Jest też tam poruszona kwestia odwróconego rasizmu i tego, czy on rzeczywiście istnieje, czy może nie istnieje i jest tylko próbą odwrócenia uwagi od pewnego problemu. To do własnego przemyślenia. Bardzo chciałabym, żebyście Dlaczego nie rozmawiam już z białymi o kolorze skóry przeczytali. Później mamy trzy książki, mogę powiedzieć, że poruszające podobną tematykę, ale w dosyć inny sposób. To znaczy mamy Gdyby ocean nosił twoje imię, mamy też A Woman is No Man, która będzie wydana w Polsce w kolejnym roku, tak przynajmniej myślę, przez wydawnictwo Editio. I mamy też Z miłości to współczuję, reportaże z Omanu. Te książki pozwoliły mi zrozumieć pozycję kobiet w islamie i to, że to nie do końca jest tak, że każda z kobiet jest do czegoś przymuszana i wiedzie smutne życie dziesiątej żony. Często jak słyszymy o kobietach właśnie w islamie, o kobietach, które są muzułmankami, to pierwsze takie myśli, które nam przychodzą, to to, że są one nieszczęśliwe, że są one przymuszane do wielu rzeczy bez własnej woli, że na przykład jeśli noszą burkę, hijab bądź inny strój właśnie typowy dla tego wyznania, to że to jest coś, czego one nie chcą robić, ale muszą, bo na przykład zmusza je do tego mąż. I te trzy książki pozwoliły mi poznać różne perspektywy. W Gdyby ocean nosił twoje imię, wybór noszenia hijabu był przemyślanym własnym wyborem naszej głównej bohaterki. Co więcej, jej rodzice mówili jej, że słuchaj Shirin, gdybyś tego nie nosiła, byłoby ci znacznie łatwiej. Koleżanki muzułmanki, tam jest jedna taka bohaterka, która się pojawia, Też mówiła Shirin właśnie podobne rzeczy, że gdybyś nie nosiła hijabu, to twoje życie byłoby prostsze, to nikt by nie zwracał na ciebie uwagi. A to była po prostu jej decyzja i w ten sposób czuła, że po prostu panuje nad tym, kto ma do niej dostęp, kto zobaczy jej włosy, a kto nie. Więc tutaj właśnie mamy taką kobietę, która sama chce to robić. Fakt jest taki, że oczywiście ona żyje w Ameryce, więc troszkę jest inaczej, ale jednak nadal z tą ksenofobią i nienawiścią się spotykała. Później mamy A Woman is No Man. I tutaj rzeczywiście mamy sytuację, kiedy dziewczyny są zmuszane do aranżowanych małżeństw, bardzo często pełnych agresji, braku ciepła, braku jakichkolwiek pozytywnych uczuć. I wiem, że niektórzy mówią, że to jest powielanie stereotypów. Ja tak nie uważam. To jest po prostu inne spojrzenie na życie kobiet w islamie. Po prostu. Tak jak każda Polka na przykład, która identyfikuje się jako katoliczka, będzie miała inne przekonania, inne poglądy. Jedna na przykład zdecyduje się czekać seksem do ślubu, dla innej nie będzie miało to znaczenia. Jedna będzie w bardzo mocno patriarchalnym związku, kiedy to mąż będzie zarabiał i póki to jest jej wybór, to jakby spoko. Ja szanuję cudze wybory, nawet jeśli może ich nie rozumiem. I możemy mieć kobietę, która jest wierząca, ale na przykład nie ma to dla niej znaczenia. Na przykład chociażby to czekanie seksem do ślubu, to akurat taki pierwszy przykład, który mi przyjdzie na myśl. Która będzie miała swoje pieniądze, która będzie gdzieś się wyrywała z tych ram, można powiedzieć, tradycyjnej polskiej rodziny. Przynajmniej na przykład takiej rodziny, z jakich pochodzą nasze babcie. Oczywiście nie chcę tu uogólniać, ale wiem, że po prostu, że nie do każdego będzie się to odnosić, ale jednak jak myślimy o takiej polskiej rodzinie jeszcze za czasów naszych babć, to trochę takie mamy właśnie skojarzenia. Mąż, który pracuje, kobieta, która siedzi w domu, zajmuje się domem i zajmuje się dziećmi i jeśli chce, śmiało. I tak samo w islamie, bo to była taka bardzo długa dygresja. Tak samo w islamie będą kobiety szczęśliwe i będą kobiety nieszczęśliwe, będą kobiety umęczone i będą kobiety wyzwolone. I pięknym podsumowaniem tego wszystkiego jest właśnie reportaż Z miłości to współczuję, opowieści z Omanu, który pokazuje różne twarze życia islamskich kobiet. Naprawdę ich doświadczenia były bardzo różnorodne. Ich emocje, ich historie to było no nie do porównania. Dlatego warto na taki temat mieć różne spojrzenia i właśnie te trzy książki to mi dały. Gdyby ocean nosił twoje imię, A Woman is No Man, która swoją drogą jest powieścią pisaną na bazie doświadczeń autorki i Z miłości to współczuję. Później mamy książki Elizabeth Acevedo. Wiecie, że to nie są moi ulubieńcy, Ale zmieniły dla mnie postrzeganie bohaterów, o których czytamy. Że ci bohaterowie muszą być różnorodni. I muszą być różnorodni nie dlatego, że to jest popularne, że tak trzeba, bo to poprawne politycznie, nie. Ci bohaterowie muszą być różnorodni, żeby każdy w książce mógł przeczytać historię o sobie. Jest taka historia związana właśnie z Elizabeth Acevedo, z tego co kojarzę, ona jest nauczycielką i właśnie uczniowie jej powiedzieli, że oni nie chcą czytać tych książek, bo te książki nie są o nich. I myślę, że no będąc białą, hetero kobietą, to nigdy nie odgrywało dla mnie takiej dużej roli, bo większość właśnie bohaterek jest taka jak ja. W momencie, gdyby moja orientacja była inna, albo moja tożsamość płciowa byłaby inna, bądź mój kolor skóry mógłby być inny, to też moje doświadczenia byłyby inne. I chciałabym w książkach widzieć siebie. Po drugie, jest to ważne nie tylko właśnie, żeby widzieć siebie, ale też żeby inni mogli poznać różnorodne historie. I stąd narodziła się lista książkowej różnorodności, gdzie możecie wpisywać swoje propozycje, a także się inspirować książkami, które z pewnych względów, czy to ze względu na bohatera, czy na autora, są różnorodne. Jeśli mówimy już tak grupowo, to na mnie bardzo ogromne wrażenie, bardzo ogromne, po prostu ogromne wrażenie robiły zawsze książki Louise O'Neill. Ja wiem, że to nie jest może najpopularniejsza autorka i ona zbiera naprawdę różne opinie, w tym opinię, że to jest trochę feminazizm, że to jest trochę nienawiść do mężczyzn, że to nie jest taki feminizm, że chcemy równości, tylko taki feminizm, że nienawidzimy mężczyzn. Ja tego tam nie dostrzegam. Ja po prostu wiem, jak pisze Louise O'Neill. Czytałam jej już 3 książki, a chyba napisała 4, pisze chyba 5. Mogę się oczywiście mylić, ale tak mi się kojarzy. I zaczęłam od Asking for It, gdzie ona przybrała jako autorka troszkę taką rolę biernego obserwatora i zostawienia czytelnika z własnymi jego myślami. To znaczy u niej nie znajdziecie skomentowania czegoś. To znaczy w Asking for It głównym motywem jest właśnie to, że jest Emma, która jest, no nie jest najmilszą osobą. Bardzo zwraca na siebie uwagę, chce być zawsze w centrum, jest seksowna, jest śliczna, jest popularna. I w momencie, kiedy jest na imprezie, tam się upija i zostaje zgwałcona, to właśnie pojawia się to asking for it, że sama się o to prosiła, że mogła się tak nie ubierać, że mogła się nie upijać, że mogła nie iść w ogóle do tego pokoju. I to jest coś, z czym bardzo często spotykamy się na co dzień, że to, co mamy na sobie, może spowodować, że ktoś nas zgwałci albo nie i czy my będziemy za to ponosić winę, czy nie, co w ogóle nie jest prawdą. I bardzo bym chciała, żeby każdy nauczył się tego, że to, w co ty się ubierasz i to, czy ty jesteś pijana i leżysz na chodniku i nie jesteś w stanie wstać, to oczywiście też odnosi się do mężczyzn, bo mężczyźni też są gwałceni, to nie ma żadnego znaczenia. Naprawdę żadnego, a za gwałt odpowiada wyłącznie gwałciciel, bo dziewczyna nie była zgwałcona, bo miała krótką sukienkę. Dziewczyna została zgwałcona, bo ją ktoś zgwałcił. Ale przez właściwie całą książkę Louise O'Neill ani nie przyklaskuje temu, ani nie mówi, że to jest bardzo złe i szkodliwe. Tak robi w swoich kolejnych książkach, czyli w The Surface Breaks, polskie Pod taflą, a także Only Ever Yours. W Pod taflą to była taka wariacja na temat Małej Syrenki. To był retelling, ale właśnie bardzo feministyczny, tylko trochę właśnie przez zaprzeczenie. Kiedy Louise O'Neill pokazuje nam rzeczy, które nie powinny się stać, a nie pokazuje, o, feminizm jest super. Nie, ona pokazuje, zobaczcie, to się dzieje, jak kobiety się nie wspierają. To się dzieje, kiedy kogoś wykluczamy. To się dzieje, jeśli po prostu żyjemy w jakimś dziwnym społeczeństwie, gdzie wszystkim włada jeden mężczyzna i może dzielić ludzi na gorszych i lepszych. To się właśnie dzieje, ale ty, czytelniku, przemyśl to sobie sam. Bardzo podobnie było w Only Ever Yours, czyli o książce, gdzie dziewczynki wychowują się w szkołach, one tam zostają nienaturalnie, znaczy nienaturalnie. To są dziewczynki z probówki, bo dziewczynki się już nie rodzą naturalnie i one żyją w miejscu, gdzie najważniejszą ich cechą jest to, jak wyglądają, jak się ubierają i czy spodobają się mężczyźnie. To są książki, które naprawdę też dały mi dużo do myślenia. I dwie ostatnie książki, pierwsza z nich to Felix Ever After. Wiecie, że ja Felixa pokochałam. Pokochałam go ze względu na fabułę, pokochałam go ze względu na wartości, pokochałam go ze względu na różnorodność. Ale ta książka, oprócz tego, była dla mnie bardzo edukacyjna. Ja nigdy w książkach, gdy pojawiał się jakiś transpłciowy bohater czy bohaterka, ja tego jakby nie rozumiałam, co czuje taka osoba. Nie, że nie rozumiałam w stylu, nie wiem, jak można być transpłciowym. Nie. Ja po prostu nie wiedziałam, jak to tak całkowicie formalnie działa, co czuje taka osoba, jak wygląda ten proces dopasowania płci przypisanej przy urodzeniu do tej płci faktycznej, czyli tej, z którą się czuje dany bohater czy bohaterka. Ja tego nie rozumiałam. I Felix Ever After był po prostu dobrym źródłem edukacyjnym. Też dowiedziałam się na przykład, czego nie mówić, że nie ma zmiany płci. Nie ma takiego czegoś jak zmiana płci, a tak błędnie myślałam.
Że nie można na przykład robić takiego czegoś, o czym w ogóle nie słyszałam, jakby ja się nie spotkałam z takim powiedzeniem jak dead naming. Kiedy nazywacie kogoś, kto jest osobą transpłciową, jego bądź jej starym imieniem, że tego się nie robi. I jak ważne jest dla tych osób, żeby używać ich zaimków, żeby nazywać ich dokładnie tak, jak one tego chcą, a nie tak, jak wam się podoba, bądź coś jest dla was wygodniejsze. Tego musimy się oduczyć i ja się właśnie tego przez Feliksa nauczyłam. I ostatnia książka to jest The Hate U Give. Książka, która ostatnio w rankingu wylądowała w tej kategorii dobre, czyli 4, 4,5 gwiazdki. Natomiast jest to książka bardzo ważna i doskonale dopełniała wydarzenia, które miały miejsce właśnie w Stanach Zjednoczonych z okazji protestów Black Lives Matter, bo to jest powieść młodzieżowa, natomiast bardzo ważna, bo pokazuje właśnie, jak działa ludzkie myślenie na temat osób czarnoskórych i że zawsze jest to takie wytłumaczenie. Kogoś zabiłem, no tak, ale wiecie, mógł być dealerem narkotyków. Kogoś zabił policjant, no tak, ale wiecie, on kiedyś groził nożem jakiejś starszej pani. I to jest dobitnie pokazane i my jako ludzie możemy uczyć się właśnie dzięki takim książkom na naszych własnych błędach. One wytykają nam to myślenie. One są niewygodne do czytania, bo pokazują nam, jak bardzo możemy się mylić i to, jak często sami po prostu wydajemy jakieś wyroki, nie mając do tego żadnych uprawnień. Dajcie proszę znać w komentarzu, jakie książki zmieniły wasze życie, jakie książki wpłynęły na wasz światopogląd. Będę wdzięczna za każdy komentarz i bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!